Też ciekawa sprawa. Gdzie tutaj mogą być właśnie nasze bloki ciekawe? Tutaj nie, tutaj nie, to nie jest nic takiego, dobra. Chociaż no to nie jest jakaś zła mapka do szukania, co nie? Tutaj myślę, że jest w miarę łatwo nawet znaleźć kogoś. O, patrz, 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 patrz! Tutaj jest, do góry. Jak on tam wszedł? Jak on tam wszedł? Nie trafiłem go, nie trafiłem go w ogóle. No, jak on tam wszedł? O co tutaj chodzi? Ty, on teraz tak się będzie bronił? Jak on tutaj wszedł? A, on na to wskoczył, on jest dobry parkurowiec. Dobra, patrzcie na to. Ciach! Elo! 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 Rozwalony, nice! Rozwaliłem, czekaj. Jeszcze to? Jeszcze jedno? No, spadłem przez niego, ale lipa. No i ktoś mi teraz zabierze killa. No i zabrał mi killa. A tutaj patrzcie, miałem dwa te, no jak nie fajnie. Ej, ale szczerze, gdyby tamto mnie nie biło, tamten snopek siana, to ja bym nie spodziewał się, że on może być właśnie zły. Więc ciekawa sprawa, tak czy siak, no moim zdaniem to były dwa kile moje. Moje wszystkie dwa kile, ale tak czy siak szukamy tutaj dalej. Tutaj ktoś powinien na pewno też być. No hello, to by było dziwne, tutaj jest tyle miejsca. Na bank ktoś się gdzieś tutaj schował. Okej, mamy jeszcze te tutaj miejscówki. Jako drewno można było. Nie no, w sumie jakbym tam został, to też byłoby ciekawie. Dobra, musimy sprawdzić te tutaj rzeczy. Nie, nic tutaj nie jest. To. Nie, ale te wszystkie rzeczy wyglądają tak podejrzanie. Zostało za mało czasu. Za mało czasu, już my to przegramy. Przegramy to na bank. Dobra, czekaj, jeszcze może to. Game over, a jeszcze te chciałem sprawdzić. A kto wie, czy te też były? Nie, one chyba nie były. Ale tak czy siak game over niestety się nie udało. Gdyby się udało, byłoby całkiem śmiesznie tak szybko ich wszystkich rozwalić. No niestety głupia eksplozja mnie, wiecie, no sprawiła, że ludzie wiedzieli, gdzie ja jestem, więc troszeczkę słabo, że kliknąłem wtedy to, ponieważ tylko dałem znać, że ej, ja tutaj jestem, możecie mnie tutaj zaraz znaleźć. No i niestety widzicie, przez to arenkę przegrałem, ale zaraz zaczynamy kolejną arenkę, fajnie, że nie trzeba czekać na ludzi, wszyscy już są w grze, więc to też mega fajna sprawa, ponieważ no, od tego właśnie zależy, czy będzie ciekawa gra, ponieważ zazwyczaj jak czeka się 4 minuty na lobby, no to później się już nie chce grać, a jak tak wystarczy chwileczkę poczekać, to już później jest więcej siły do grania i elo, i jest fajniej. No, więc pamiętajcie, łapeczka w górę pod tym odcinkiem będzie bardzo fajnie, jakbyście zostawili. Oraz jeżeli jesteś nowy bądź nowa na kanale, to mordko, wiedz, że tutaj robimy challenge wbić milion subów do końca tego roku. Milion, to jest bardzo dużo i wątpię szczerze, czy się uda, ale z twoją pomocą, ziombel, ziombelko, musi się udać. Także klikajcie właśnie teraz tą subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Dobra, zróbmy piecyk. Piecyk, dlaczego? Bo po prostu moim zdaniem będzie najmniej taki podchwytliwy. Chociaż, no kto wie, dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jako piecyk się schowamy, zobaczymy, czy ktoś mnie znajdzie. Dobra, hello, piecyk Wojtek jestem. Mam nadzieję, że wszyscy mnie tutaj znają, widzą i elo. Dobra, gdzie by się jako piecyk schować? Oj, dobra, przyznaję. Ej, tutaj? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Gdybym tutaj się schował.
<gasps> Schowałem się, dobra, czekaj. Chyba nie jest zła miejscówka. Ale tutaj bardzo dużo osób będzie latało. Dobra, tak czy siak będziemy mieć podgląd na wszystko, więc zobaczymy. Okej, schowałem się tutaj i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie wiem, czy ta kryjówka będzie dobra. Tam już widzimy pierwszą osobę, która już tutaj szuka. Czy on idzie od razu do mnie? Nie, na szczęście nie. Już się bałem, że mnie podglądał i widział, że akurat tutaj biegłem. Ale na szczęście nie, biegnie sobie tam dalej. Nice, dobra, słuchajcie, jestem sobie taką tutaj kryjóweczką, tak się schowałem w tym miejscu i myślę, że to nie jest aż tak zła miejscówka. Wiadomo, można było wpaść na jakąś lepszą, ale tak czy siak nie jest chyba aż tak źle. Dobra, zróbmy explosion. Wow, explosion poszło. Dobra, czekajcie teraz chwileczkę, chwileczkę, nie mamy jeszcze mieczyka, więc oj, no, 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 tutaj coraz więcej osób się odradza, coraz więcej osób zaraz będzie szukać i znowu mam nadzieję, że poszedł sobie tam, olał mnie kompletnie, więc bardzo dobrze, patrz, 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 poszedł sobie tam, a ja właśnie myślałem, żeby tam gdzieś pójść. A widzicie, to chyba dobrze, że nie poszedłem. Dobra, mamy 4 punkty, więc spoko. Ten gościu tutaj lata. O nie, on sprawdza wszystkie takie rzeczy. Ej, ale tamten olał. A, bo tutaj na tym nie było, a na tym jest doniczka, więc w sumie śmiesznie. Ej, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest. Dobra, to może my też zrobimy mały wybuch. Jajcem rzucimy, elo, jajcem rzuciłem. <laughs> Wojtek, jaki ty jesteś skryty, ciebie nikt tutaj nie znajdzie. Okej, ale zobaczcie, jak szybko udało nam się tą kryjówkę znaleźć, bardzo fajnie. Tutaj są kolejne w ogóle rzeczy. Jakaś tam biblioteczka sobie lata. Biblioteczko, co ty robisz? Dlaczego ty tak latasz? Dobra, 3 osoby szukają, to mało tak szczerze, bardzo mało. I zastanawiam mnie, dlaczego nadal nie mogą znaleźć więcej osób. Dziwne. Tam latają sobie tutaj te wszystkie rzeczy. Dobra, czekajcie, ja bym chciał porozglądać się tutaj, zobaczyć, o co tutaj chodzi. Czy jest jeszcze gdzieś indziej fajna miejscówka? Tam są fajne miejscówki jeszcze. Ale widzę, że to pomieszczenie chyba wszyscy olewają. No, serio. Zresztą cały czas są 3 osoby, które tylko szukają, nic więcej nie robią, więc w sumie też śmiesznie, że nic więcej się nie zwiększa jakby ta liczba. W ogóle fajny taki pokoik, wszystko jest tak o jeden jakby klocek do góry, o połowę klocka. No ej no, serio? Naprawdę? 19 osób cały czas się chowa, a oni nie mogą nikogo znaleźć. Czy to jest po prostu taka mapka, na której nie mogą nikogo znaleźć? Czy o co tutaj chodzi? Dobra, bo ja widzę, że tutaj póki co mi bardzo dobrze idzie. Ja bym tutaj chciał zrobić jakiś, nie wiem. Okej, zrobiłem <laughs> zrobiłem taką owieczkę. Śmiesznie. Dobra, słuchajcie. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Tam widzimy jakiś set h, set d h i ty, więc śmieszne, ponieważ gość się nie rusza, jest jakimś chyba youtuberem. Jak można tak awkować, będąc youtuberem? Najgorzej na świecie. Dobra. O, drugi level, super. Ty, może pójdziemy go rozwalić, co? Byłoby bardzo śmiesznie, jakbyśmy go poszli rozwalić. Patrzcie, on tu stoi i się nie rusza.
Musimy to zrobić. Musimy to zrobić. Dobra, lecimy. Atakujemy go. Atakujemy go. Ciach, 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 ciach. No ile ty masz HP, gościu? Nie mogę cię rozwalić. Nie mogę cię rozwalić. Patrz, biję go cały czas, a mimo to jestem tutaj. O co chodzi? On jest niezniszczalny. On jest niezniszczalny. No patrzcie na to. Ten gość jest niezniszczalny, co za typek. <laughs> O co, patrz, ten gość też go bije cały czas. Wszyscy go teraz biją, zobaczcie. Wszyscy go biją, a gość jest niezniszczalny. Patrz, ja już go nie biję. Wszyscy go biją. <laughs> Zobaczcie, jak dużo tutaj jest tych, właśnie tych ludzików. Czy mi się skończył mieczyk, czy co? O nie, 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 nie. Odradzają się. Zaraz się odrodzą. Zaraz się odrodzą, co? 4, dobra, uciekam stąd. Uciekam! Gościu się odrodził! Gościu się odrodził i szuka! LOL! <laughs> A ja akurat zdążyłem się schować. Co za dziwna ręka, nie? Co za dziwna ręka. Mam już kolejny poziom, zróbmy wybuch. No serio! O co chodzi? Dobra, 4. O, tego gościa już wywaliło. <laughs> A więc w sumie dobrze, bo to było całkiem śmieszne. Wszyscy zaczęli go naparzać, nie? Wszyscy się na niego rzucali tak bum, bum. I gościu nie miał szans, musiał wyjść. Ale zobaczcie, dwie osoby tylko szukają. Ta ręka jest najdziwniejszą arenką ever. Dobra, myślę, że musimy im pomóc troszeczkę. Musimy im troszeczkę pomóc, więc ja pójdę się tutaj jakby, wiesz, ja pójdę im tutaj się pokazać, więc jazda, gonimy tego gostka tutaj, jazda na ciebie. Zostało 30 sekund, wariacie, 30. Ej, co oni tutaj robią? 30 sekund tylko zostało, a ty co? O, elo, elo, klepiemy cię, klepiemy cię. Ciekawe, czy dasz radę mnie w ogóle rozwalić, nie? Ciekawe, czy dasz radę mnie... <laughs> Klepiemy go we dwóch. Nie no, jeśli takie osoby szukają, to to jest jakaś... <laughs> Wszyscy, hej patrz, oni ich wszystkich klepią. To dlatego oni nie mogą nikogo rozwalić, bo wszyscy ich klepią. Oni nie mieli szans. Oni kompletnie nie mieli szans. On ucieka przed nami, zobaczcie. Przecież to jest coś... <laughs> Oficjalnie to jest najdziwniejsza arenka na chowanym, jaką kiedykolwiek grałem. Naprawdę, żeby chowający atakowali szukających wszyscy. O co tutaj chodzi? Naprawdę, coś fenomenalnego. Na takiej arence jeszcze nie grałem, słuchajcie, ani razu. Więc tak, jeżeli dzisiejszy odcinek z chowanego wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, klikacie właśnie ten czerwony przycisk subskrybuj, ponieważ tylko tutaj są tak kozackie filmy. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!